To już nagrywasz?
No.
Tomku, żadna prasa nie hańbi.
Wiem, a robisz to tak pięknie, że postanowiłem zrobić z tego kurwa arcydzieło sztuki filmowej.
No mam nadzieję, że się ukaże na wszystkich stronach.
Maciej, opowiedz, co cię skłoniło do podjęcia tej pracy?
Chęć zagrania meczu,
Myślałem, że pasja życiowa.
ponieważ woda w postaci śniegu nie może stać się przeszkodą do kolejnej przygody z pasją.
A jakieś tsunami, trzęsienie ziemi byłoby przeszkodą, czy nie? Wszystko zależy.
Dalibyśmy odgruzować.
Pływać niestety nie umiem, także jeżeli woda by zalała to boisko, kapoku bym zagrał.
Ale jakby tylko do szyi.
Najważniejsze, żeby między nogami była przerwa.
Ale gdzie? U bramkarza?
Tak. Żebyś mógł zawsze dziury dostawać, nawet kajakiem.